Tam nie ma wyjścia. A możemy... Tamta strona jednak jest dobra. Po dłuższym zastanowieniu ten kierunek jest dobry. Idziemy, idziemy, idziemy! Więcej pięknych miejsc. Ojej, o nie! Wiadro. Tak, weź wiadro. Nie wiem po co, ale weź wiadro. Wędka, ale nie ma przynęty. Czy ja będę łapać? Ej! O nie! Czy on właśnie zamienił się w krew? Jo. Czekasz na łódź? Dobra. Ale po kolei, na górę. Czemu? To jest... A sięgnij, co może pójść źle. Nic specjalnego. Nie przejdziesz, bo nie. Czemu? O mój Boże. To jest śliczne. O, tam z daleka, za jeziorem jest jakaś budowla. Co to za miejsce? Nie widzę stąd latarni morskiej. Może jest za tymi drzewami? O cóż. Tu jest wiosło. Zgaduję, że tak. Tam była łódź, ja chciałam pozwiedzać. Anyway, dlaczego one zamieniają się w krew? To jest działanie klątwy? To jest takie smutne. To jest wiele... Okej, ona jest zarośnięta i coś jest w środku. Czy to jest kość? I tak, okej. Ale masz... A potrzebujesz dwóch. W sumie logiczne. Szukamy. Desula? Nie. To jest jakiś pal, a tu jest... O! Zgodnie. Bier. Ale co to jest? Złota rybka. Tak? Tak! Po co mi złota rybka? Czy to jest lew? Czy... Okej, to jest dziwne. Skąd to się bierze? A odkręć. Czy ja właśnie... Co? Nalało się trochę wody, ale potem się zatrzymało. Pewnie będzie miało znaczenie. Tak, napełnijmy sobie jezioro. Uprzątnij. Nie chcę jej dotykać. Wygląda, jakby nie dotykały wody.
Nie powinna się to... Czemu? Nie możesz ich spalić? Czy coś? Nie mogę się ruszyć. Uh-oh. A, aha. Ale to się pewnie musiało tak skończyć. Anyway. A tam jest jeszcze jedna norka. A gdybym napełniła wiadro? I gdybym, taka luźna teoria na teraz, spróbowała zalać to wodą. Elegancko. Uprzątnijmy je. I teraz mogę wsiąść do łodzi. Dobra, to było fajne. Było bardzo fajne. A witam pana Kruka. Okej. Stoimy se razem na deszczu, no to co narzekasz? Latarnia? To jest wiele klamek. Kolorowe klamki. I mamy wolne miejsca. Potrzebuję 3 klamek? Jo, pewnie tak. Ładne. Weź kwiat lawendy, tak.
Po cokolwiek mi kwiat lawendy. Strumyczek. Nie ma powodu wracać. Czyli jak rozumiem, to czego potrzebuję mam przy sobie? I guess so. Przeszukajmy. Czy to będzie się zmieniać? Zależy od... Co? Tutaj jest cień dziewczynki. Cześć. Co tutaj robisz? Aha. Dziękuję. Chyba. Co? To są różne płyny. Okej, niektóre papiery z godzinami otwarcia. Zamknięte, nie wchodzić. Zamknięte, dosłownie. A. Ale czy to się będzie zmieniać zależnie od klamki? Aha, więcej lasu. Przynajmniej tutaj nie pada. Nie wiem, czy to dobrze. Przynajmniej nie ma krzaczków. Czy to jest wielka ćma? Spraw, żeby przestało. Co? Zastrzel go! Nie mogę. Próbowałem wszystkiego. Bezużyteczny. Przysięgam, zaraz tu oszaleję. O Boże, ktoś nadchodzi. Hej, blondyneczko. Okej. Weź ten głupi kawałek i wyrzuć go do jeziora czy gdzieś. Zrób coś z tym. Zjedz to. Mam gdzieś, co z tym zrobisz? Co? Co? Nasz młodszy brat płacze non-stop od paru dni. Brat? Terrarium. Co? Czy wy jesteście ćmami? Nie będziemy zbyt długo, bo ten gówniarz zaraz sprawi, że się zabije.
Och. Dlaczego ja w ogóle o tym mówię? Czy on coś w ogóle mówi? Czy mogłabyś być taka miła i nas zabić? Ja? Mam zabić... O mój Boże. Tak. Tak! Dlaczego wy tego nie zrobicie? Jeżeli zabijemy kogoś z naszego gatunku, spadnie nas klątwa. Proszę, zabij go dla nas. Aha. W zamian damy ci klamkę. Klamkę. Po prostu go ucisz. Jestem wyczerpana. Zajmę się tym. Okej. Mam gąsieniczkę. Zabij go chyba. Dzięki Bogu. Spraw, żeby się zamknął. O mój Boże. Żegnaj, młodszy bracie. Co tu się dzieje? Nie rób tego. Mogę zgasić im światło? Nie. Cholera. To w końcu cisza. Żadnego dymu? Nie wiem, czy dobrze, że go zabijamy. Chciałam się mu przyjrzeć, ale dobra. Doceniamy to. Gdzie moja klamka? O mój Boże, cisza. To jest takie dobre. Proszę. Dobra. Nie wiem, do czego ci się przyda. Dzięki. Co ja zrobiłam? Whatever. Whatever. Dobra. Wpierw... Może ta? Ona się nie przekręca. Dobra. Boże, jaki to jest fajny motyw. Schody. Jest tak ciemno. Niczego nie widzę. A moja głowa. Nie czuję się za dobrze. Znowu. W ogóle dostałam bardzo fajną teorię o tym śnie pod jednym z odcinków i za to ładnie dziękuję. Zobaczymy. Ha? Zemdlałam. To niedobrze. Boli mnie głowa. Czy spadłam ze schodów? Mam nadzieję, że nie złamałam sobie karku. To byłby okropny koniec. Zaraz. Mam to czerwone coś. Nie wiem co to, ale pewnie będę je zbierać. Czy dzięki temu przejdę tędy? Halo? Niekoniecznie.
Czy ty to widzisz? A mogę drugą stroną? Drugie drzwi! To się zmienia. He? Lacey, tu jesteś. Wołałam cię kilka razy, nie słyszałaś mnie? Potrzebuję, żebyś ze mną poszła i... Co? Nóż, Lacey. O. Nie powinno być ciężko go znaleźć. Jest w szafie, w garażu. Okej. Dobra. Nóż. Dobra, matka coś szykuje. To wygląda na nieużywane. Mhm. Tylko powierzchownie wygląda jak kuchnia. What? Nie ma go tu, ani tu. Czy to się coraz bardziej rozmazuje? Mój Boże, moje oczy. Nie czuję się za dobrze. Co się stało? Co? Wygląda na to, że skądś mam nóż. Dobrze. Gotowe? Co ty kroisz? Tak, podnieś. Teraz jest tutaj tylko jedna szafa? Ten sen się zmienia. To wygląda jak cela? Gdzie jestem? Czy to jest cela? Jo. Muszę się stąd wydostać. Okej, to było szybkie. Była otwarta? Więc po co zamykałeś drzwi? Wow. Coś ci się chyba pomyliło? No bo to nie jest kartka do nas, ale to jest obiekt 66, wiek 38 lat. Kobieta. Nieprzydatna. Średni poziom zaawansowania, znaczy potrzeby. To nie ja. Ktoś inny musi być tutaj trzymany. Okej.
O! Kości. 53 lata, mężczyzna. Wysoki poziom zainteresowania. 13 lat. To zależy od wieku? Co to jest? O, went. Podejrzane. Jakby mnie zapraszał. Amogus? Zaraz, tu jest coś świecącego. O, moje rzeczy. Naprawdę? Dlaczego są tutaj? Odzyskałam przedmioty. Są zamknięte. Utknęłam? Okej, to źle. No to węd. Puść, puść. Zobaczmy jeszcze tu. No nic. Zostaniemy impostorem. Jup. Tak, wchodzi do wenta. Tam jest Lidia? O, witam. Au. Tam ktoś jest. Zaraz. Mam coś na takie sytuacje. O! Czy ten gość nie był w autobusie? Ten, który spał? Czy ona właśnie sypnęła w niego solą? <laughs> Czy ty właśnie sypnęłaś mi solą prosto w twarz? Tak? Czemu? Myślałam, że jesteś demonem. I jako, że jestem demonem, <laughs> pomyślałeś, że sól kuchenna wystarczy, żeby mnie zatrzymać? Ja nie mam jakiejś świętej soli. To niedorzeczne. Sól nie zadziała. Gdzieś to przeczytałam. To jest najbardziej zabawna rzecz, jaka mi się przydarzyła w tym tygodniu. Przepraszam. Jestem Sai.
Zignorowała cię. Co sprowadza cię do takiego miejsca? O, rozumiem, rozumiem. Naprawdę. Z kim ty rozmawiasz? Niczego nie powiedziałam. Ja wiem, po prostu sobie żartuję. A, lubię go. Po prostu... Ale ciszę. Nie jesteś zbyt rozmowna, co? Nie bardzo. Czy co? Czekaj, tak po prostu odchodzisz? Tak. Tam nie ma wyjścia. A możemy... Tamta strona jednak jest dobra. Po dłuższym zastanowieniu... Ten kierunek jest dobry. Idziemy, idziemy, idziemy! Nie chciałabyś na to wpaść. Lepiej się tu schowajmy. Co to jest? To miejsce jest gorsze niż to poprzednie. O cholera. Ten pokój jest dużo gorszy niż zostanie w korytarzu. Same. Czy mówiłaś, jak masz na imię? Ja, rozumiem. To są medyczne rzeczy. Okej. Źle pachnie. Czy mogę zapalić? <laughs> Tak, lepiej go nie dotykaj. Tablica. W większości zmazana. Zostało tylko kilka przyklejanych notatek z różnymi dziwnymi symbolami. A to ma znaczenie? Nie. Tu są kości. A mój Boże. To źle pachnie, no to na pewno. Stół operacyjny. Buteleczki. Czy to jest otwarte? Nie. Gościu, mógłbyś pomóc, wiesz? Coś jest w szufladzie. O. Fuza. Dobra.
To się nie przyda. Co tam? Co to była za rzecz? Ha, ty jednak potrafisz mówić. Nie wiem. Podobno to jest pierwotny demon. Pierwotny? Cóż, jeżeli wziąć pod uwagę te wszystkie istoty, które nazywa się demonami, to by miało sens, żeby ten cienisty był pierwotnym. Co jeszcze wiesz? Wiele rzeczy. O pierwotnych demonach? A, w tym temacie. Nie bardzo. Okej, zabijają wszystko, co stanie na ich drodze. Ui. W porównaniu do innych demonów, które zabijają cię tylko wtedy, jeżeli jesteś człowiekiem. Musiał odejść. To zależy od ciebie, czy chcesz wrócić. A dobra. Jolo. Korytarz jest czysty. Czy znajdę tutaj jakieś wskazówki? Tak, lepiej się skupić na wyjściu stąd. W porządku. Mam towarzysza. A mogę z nim rozmawiać? Nie bardzo. Czy właśnie przypadkiem zaadoptowałam... Czy ty za mną idziesz? Tak. Lepiej trzymać się razem, prawda? Nie martw się. Nie będę ciężarem. No, póki... Co? Dopóki nie umrę. Ale wtedy po prostu mnie zostawisz. Słuchaj, po prostu udawaj, że mnie tutaj nie ma. Mój Boże. Dobra, udawajmy, że go tu nie ma. Czy to jest lilia? Ponawiam pytanie. Nie, to jest losowy kwiatek na drodze. Drzewko. To jest nietypowe miejsce na drzewo. Czy to jest run? O! Run! Panienka... Cii. Nie podawaj mojego imienia byle komu, Run. Mądrze! Co? Rozmawiasz z goblinem, który zna twoje imię, ale mi nie powiesz? Jesteś podejrzany. Podejrzany.
Co ja niby mogę zrobić z twoim imieniem? To niedorzeczne. Słyszałam, że klątwa może kogoś zabić. Tylko... A, dobra, dobra. Słyszałam o klątwie, która potrafi zabijać poprzez samo zapisanie czegoś imienia w notatniku. To jest to samo miejsce, w którym wyczytałeś, że sól zadziała? Witam pana Sai. Yo. Run, znasz go? Tak. Chociaż moje rozmowy z panem Sajem są zwykle krótkie, chyba że ma dla mnie runy. Au. Daj mi chwilę przerwy. To nie jest tak, że one leżą porozrzucane wszędzie dookoła. W takim wypadku... Jak się tu dostałeś? Przyszedłem. Rozumiem. Niestety wciąż szukam latarni. O nie! Przegapiła się. Co? Powinnaś wykorzystać złotą klamkę. Nie chciała się przekręcić. O. W takim razie to jeszcze nie jest właściwe dla ciebie, żeby tam przejść. Niestety nie ma sposobu, żeby tam wrócić z tego miejsca. Co? Utknęliśmy tu? Najpewniej. Te klamki są tylko w jedną stronę. Run, masz jakiś pomysł? Jak możemy się stąd dostać do latarni? Okej. Jedyna droga powrotna jest głęboko na dole. Brzmi jak martwy koniec. Tak, to jest wysoce prawdopodobne. Ale słyszałem, że są przeklęte drzwi gdzieś w tym ogrodzie. Co? W ogrodzie? A, Run musi nawiązywać do ogrodu, który na końcu prowadzi z powrotem do świata ludzi. Czytałam o tym na forum. Jak długo masz swój rytualny list, możesz przejść przez te drzwi. Ten rytuał działa tylko wtedy, jeżeli list jest złożony... O, w lilię z origami z jakiegoś powodu. Czyli to jest nawiązanie do papierowych lilii. Myślałam, że to żart. Jeżeli nie nauczysz się, jak je składać, będziesz żałował. W każdym razie zabrałam ze sobą instrukcję, tak na wszelki wypadek. Boże, kocham ją. Yo! Jesteś tu? Odleciałaś? Ach, tak. Powodzenia z twoim zadaniem.
Run. Co to za miejsce? Nie wiem. Nikogo tutaj nie było od setek lat. Interesujące. Typie, kocham cię. Te wyglądające jak cienie demony w tym miejscu. W istocie nazywamy je pierwotnymi. Ale lepiej się z nimi nie spotykać. Mówiłem. Mówiliście, że się znacie od jakiegoś czasu? Ja robię wiele rytuałów. Wiele rytuałów. Czy to jest ten typ z... Czy to jest ten typ z forum? I przetrwałeś? Wydajesz się rozczarowana. Okej. Zapisik. Miło mi cię widzieć. Przyjaźnisz się z krukiem? Troszeczkę. Pojawia się w różnych miejscach. To jest takie piękne nawiązanie do zapisywania, które po polsku nie ma sensu.